This is how we fucking party.
Cześć, siemaneczko wszystkim, z tej strony Kenzor. Zagrałem sobie dzisiaj FIFA 15 Ultimate Team w turnieju. To jest 1/8 finału. Na stadionie Allianz Arena, jak widzimy. El Salvatore kontra FC Kenzers. No powinniśmy ich rozwalić. Jest dużo ludzi dzisiaj na serwerach, więc FUT jest trochę obciążony. Mój przeciwnik ma stroje Realu. No i zaczynamy. James. James Rodriguez. Pięknie rozpoczął. Dante. Sahin. Sahin zagrywa do Thiago. Thiago. Pięknie lewą linią biegnie Thiago. Zagrywa do Aubameyanga. Aubameyang nie dochodzi niestety i piłka cały czas jest w rękach przeciwnika. Bale próbuje coś zrobić. Gareth Bale wybija Dante na posterunku. Brawo. Louis w chuj. Schmelzer w ciep. Varane. Rafael Varane. Rafael Varane próbował strzelać, ale nie udało mu się to. No nic, gramy dalej. Nie można się zamartwiać jedną bramką, którą nie trafiliśmy. Pewnie będzie jeszcze wiele okazji. Teraz Bale do Alvesa. Dani Alves. Prawą liną ciągnie Alves, dośrodkowuje, ale wybijamy. Ramos. Adrian Ramos. Do Aubameyanga. Aubameyang zagrywa do Adriana Ramosa z powrotem. Adrian Ramos, co zrobi Ramos? Wciepnie na Świńskiego Tigera. Świński Tiger do Błaszczykowskiego. Błaszczykowski do Aubameyanga. Nie trafia Eric Aubameyang w piłkę i znowu przeciwnicy przy piłce. Neymar. Suarez. Casio. Aubameyang. Oluju, Aubameyang próbuje strzelać, ale broni Casillas. W końcu jest to bramkarz pochodzący z Realu Madryt, no ale już nie jest ta forma, no ale jeszcze jednak jakoś broni. Ciepa. I teraz Schmelzer dobrze nie przejął piłki.
Grosskreutz. Zagranie do Suareza. Dante sam w obronie. Suarez atakuje. Luis Suarez. Ugryzie go. Ale wrócił Grosskreutz. Jeszcze nie będzie rzutu rożnego, bo wybijamy Subotic. Pięknie wybija. Dobrze moja obrona spisała się w naszym polu karnym. Wybroniła. Ach. Faul. Jest faul. Tutaj była powtórka strzału Aubameyanga. Subotic. Ciepuje Subotic. Ale pięknie leciała piłka w kąt. Znaczy w róg. Naprawdę super. Super było uderzenie. Teraz Sahin wciepuje. Sahin. Aubameyang w polu karnym, ale nie trafia. Ramos poprawia. Jednak piłka wybroniona przez Casillasa. No, niestety. Już drugi raz taka sytuacja się zdarzyła. Bale, zobaczcie, jaki on jest szybki, Gareth Bale. Jest szybki jak burza.
Niestety nic z tego nie wyszło.
Jest szybszy od wiatru. Że tam nie było faulu. Ramos. Znowu przeciwnicy przejmują. Bale ponownie. Technicznie próbuje Gareth Bale, ale za wysoko. Nad poprzeczką leciała piłka. No, ja może bym to trafił, nie? Ale to tylko ja. Błaszczykowski. Eric Aubameyang. Świński Tiger. Sahin. Sahin wypychany, no i przeciwnicy przejmują. Suarez. Do Neymara. No, jak no ale to jest Neymar, no Barcelona, symulacje, no. Tak jest. Wszyscy chyba wiedzą, o co chodzi. Nie lubię Barcelony zbytnio. Jestem fanem Realu. Że tam faulu nie mają. Ojeju. A waszym zdaniem Ronaldo zasłużył na to tą piłkę? Możecie napisać w komentarzu. Moim zdaniem zasłużył w 100%. Ale to było słabe przyjęcie i jak widzicie, piłka poszybowała daleko od bramki. No ale teraz Suarez próbuje atakować. Nie wiem, czy mam startować obrońcą, czy mam się bać. Jeszcze mnie ugryzie, no i wiecie, co będzie. A nie mam karty chyba na ugryzienie. No kurde luju!
No. Sahin. O. Brawo Sahin, brawo. To było super. Super uderzenie. Świński Tiger. Thiago. Sahin.
Brawo, ładny ten zbiór.
Sahin próbował zagrać do Aubameyanga, ale nie przyjął, ale teraz ponownie Erik. Niestety Marcelo przy piłce. Piłka dociera do Dante. Koniec pierwszej połowy. Wygrywamy... Nie, remis. Zaczynamy drugą połowę. 0-0. Zobaczymy, czy druga połowa rozstrzygnie ten mecz. Wpuścimy może niedługo Zlatana Ibrahimowicza, którego trafiłem w paczce. Ale teraz Ramos. Adrian Ramos, przedziera się Ramos. Ramos do... Aaaa! Jak? Nie wierzę. Mogłem próbować strzelić, ale teraz Suarez. Widzieliście, Dante bał się podlecieć, bo no nie mam po prostu karty na leczenie ugryzienia, nie? Nie mam. Nie wiem, czy jest w ogóle taka dostępna na rynku. Po prostu lubi mięcho, nie? Lubi. Casio. Ramos do Erika Aubameyanga. Ten z papucia próbuje strzelić, ale obok bramki. Ponownie. Zaraz wpuścimy Zlatana Ibrahimowicza. Ten to umie naprawdę super strzelić. Z daleka potrafi. Naprawdę potrafi uderzyć Zlatan, ale jest... No wolny jest, bo ma 73 bodajże tempa. Nie lubię grać właśnie wolnymi zawodnikami, więc zawsze go wpuszczam w drugiej połowie. A teraz zagranie na Sahina. Sahin nie dochodzi do główki i również nie doskakuje, bo jest za mały. Teraz Gareth Bale, Suarez. O, Subotic się odważył. Aubameyang. Tracimy znowu piłkę. Neymar. Neymar do... Teraz Kroos. Przejmujemy. Siata świńskiego Tigera nad koło...
To będzie rzut wolny.
Co? Z jakiej racji rzut wolny? A dla nas! Tak, był rzut wolny, był. Widziałem ewidentny faul. <laughs> Więc był. Suarez. Od razu przyspieszył za swoją zdobyczą.
No, może być groźnie. Znakomita interwencja, to wymagało dużych umiejętności.
Błaszczykowski podał, ale niedokładnie. Aj, nie tak to miało być zrobione przez Ramosa. To podanie nie tak miało być skonstruowane.
Thiago. Na świńskiego Tigera, ten do Ramosa. Poprawka, Ramos wciepuje i czy będzie bramka teraz? Sahin! Gol! Mamy 1-0 po bramce Thiago. Piękna wciepa, pięknie to rozegrali gracze FC Kenzers. Jest ok. Thiago, 63 minuta, mamy 1-0. No i na razie wygrywamy to spotkanie. Zobaczymy, co będzie do końca. Gareth Bale próbował sam, ale
Ładna dwójkowa wymiana piłek.
Świński Tiger. Aubameyang. Ach, nie możemy teraz sobie dać odpuścić, nie możemy sobie odpuścić, bo wiecie, jak sobie odpuścimy, to już będzie... O, nie tak!
Podciął tę piłkę, ale chyba za mało precyzyjnie.
Nie tak.
Na doświadczonego bramkarza.
Pięknie zagrane do Thiago. Thiago wciepuje. Ramos. Myślałem, że dojdzie do tej piłki, ale niestety nie. Subotić. Błaszczykowski. Jakub Błaszczykowski. Świński Tiger. Nie tak, nie tak panowie, nie możemy tak łatwo tracić piłki, no. Neymar. Ja sobie od razu też zmienię zawodnika, jak przeciwnik robi zmianę. Za Ramosa wejdzie Zlatan Ibrahimowicz. Neymar przy piłce. Przejmujemy.
Luka Modric.
Modric. Aubameyang zagrywa do Ramosa. Adrian Ramos sam został w pole karne, wbiega Thiago. Zagranie do Thiago. Ten nie doskakuje, zbyt niski, zbyt niski, żeby dobiec, doskoczyć. Więc nie dobiega. Teraz Subotić. Świński Tiger. Świński O. Nie. Nie komentujmy tego po prostu. A tutaj mieliśmy no właśnie na obrazę Thiago, który trafił pierwszą bramkę. O, David Silva. Też trochę jest warty David Silva. Ja ostatnio trafiłem w parce Falcao, bardzo się cieszyłem. Zresztą możecie sobie zobaczyć w moich filmikach. Ja mówię, będzie warty z 300 tysięcy, a tu patrzę, 36, nie? Byłem załamany. 88 ogólna ocena i 36 tysięcy warty? Śmieszne.
Suarez.
Suarez, zobaczcie jakie zagranie. Chyba poluje na kogoś. Ach, wystraszyłem się sam. Luis Suarez próbował już uderzyć z dobrej pozycji. Myślę, że jakby dobrze przyłożył, mógłby nam trafić bramkę.
Thiago. Ibra.
Wszystko na jeden kontakt.
Aubameyang.
Wysokie podanie do Aubameyanga.
Aubameyang próbował pociągnąć tą piłkę na długi słupek. Neymar, Błaszczykowski. Czy dogoni Neymara? I teraz Neymar zagrywa na Bale'a. Bale, czy nasz bramkarz, czy Ulrich? Tak, Ulrich. Ulrich górą.
Znakomitym wyczuciem. Wywrzeć presję na napastniku.
Teraz atakują Suarez. Wszyscy się boją.
Świetna współpraca.
Błaszczykowski, co ty zrobiłeś? Pilnuj go. Nie ma karnego. To jest dziwne.
Czy to wykorzysta? No strzela! Zaraz, za moment Do końca już niewiele.
Wow. Wciepa. Będzie Kroos wciepywał. Kroos wciepuje. Wybijamy. Ale gorąco jeszcze jest pod naszą... Nie!
Uderzenie w stronę bramki.
Aubameyang. Aha, no nie tak. Za mocno wypuściłeś tą piłkę. Eric Aubameyang przyjął na sucho Klatesa, ale niestety przejmują. Silva do Suareza, Luis Suarez do Neymara. Próbują skonstruować coś, ale myślę, że im to nie wyjdzie. Neymar. Neymar Junior. Oluju. Ibra. Ibra. Mówiłem wam, że on jest wolny, nie lubię z nim grać.
Gdyby nie ten przechwyt, kto wie, może byłby gol.
Teraz bardzo, bardzo szybki, który nadrabia tutaj Aubameyang, ale odbiera nam Sergio Ramos. Chciałem powiedzieć Adrian Ramos. Mam go w składzie, Adriana Ramosa. Niedrogi zawodnik, ale bardzo dobry.
Świetny przechwyt i szansa na bramkę.
Koniec tego spotkania. Wygraliśmy 1-0. Jest to mały wynik, ale liczy się wygrana. Jest to 1/8 finału. Dzięki wszystkim za oglądanie. Zapraszam do subowania, dawania łapek w górę, do komentowania. Dzięki wszystkim, było super. Na razie, cześć. Zapraszam na kolejne odcinki z FIFA 15 Ultimate Team. Cześć, trzymajcie się.